No dobra, zobaczymy, co my tu mamy. W tym roku Mikołaj był łaskawy. Prezent. W klimacie. Wojownik Autostrady. Kolekcjonerskie wydanie. Wygląda całkiem nieźle. Pudełeczko. Z tyłu zawartość. Zobaczymy, co wydawnictwo Nowa Baśń przygotowała w tym oto boksie. O, tak to jest, kiedy klimat wypada prosto z opakowania. No dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Wydawnictwo Nowa Baśń wysłało taką paczuszkę, w której znajdziemy kilka klimatycznych dodatków do książki, która miała swoją pierwszą premierę w osiemdziesiątym ósmym, w Polsce w dziewięćdziesiątym pierwszym, a teraz została wydana po raz drugi. Od nowa, przetłumaczona. Wraz z takimi gadżetami jak mapa Teksasu, flaga klanowa, koszulka głównego bohatera. No nieźle. Co my tu mamy? Tak to jest to. Wojownik autostrady. Przygody Cala Phoenixa, który wraz z grupą ocaleńców przemieszcza się z Teksasu do Kalifornii. W świecie, no chyba takim, może bardziej pustynnym, może bardziej mrocznym. W świecie po wojnie nuklearnej w Stanach. A tak naprawdę to my jesteśmy tym bohaterem, ponieważ to my decydujemy o losach całej grupy, o naszych losach. Czy przeżyjemy, czy zginiemy. Jest to gra paragrafowa, książka paragrafowa, gdzie w zależności od tego, jakie decyzje podejmujemy, tam wylądujemy. Kilka grafik w temacie.
Trochę zimno na tych pustkowiach. Teksas, czyli miejsce akcji. Kaliber siedem sześćdziesiąt dwa i karty postaci. Tak, ponieważ to jest gra. W książce. Ładnie wydana. Edycja kolekcjonerska. A czy książka będzie równie ładna? No ci, co znają pierwszą wersję, pierwsze wydanie, to wiedzą, że na pewno ma świetny klimat. Co zastanawia? Jest twarda, jest gruba. Około trzysta pięćdziesiąt stron, czyli sto stron więcej niż pierwowzór. Albo tłumacz miał większą fantazję, albo po prostu zostało tutaj coś dołożone. Tego dowiemy się czytając, a recenzja już niedługo. Dzięki i ja wracam do swojego ciepłego, przytulnego, świątecznego klimatu. Mam nadzieję, że zadziała. Pudełko pełne wrażeń, pełne klimatu. Takie atrakcje przygotowała NowaBaśń. Wiem, że książka będzie równie mocno przepełniona klimatem. Jeżeli będzie tak dobra jak pierwsze wydanie, to gwarantuję Wam świetną zabawę. Niedługo o tym w recenzji na Strefie Apokalipsy. Do zobaczenia.